Że jest ciąg za w lewo.
Weź, ty malutki jesteś dobrze teraz.
Jak tam prawy pusty?
No ja nie wiem.
Czekaj.
No, musi się wypuścić. Prawo mieliśmy jechać, a nie
Jest? Kurwa.
Jasiu! Dobrze, że nic nie stało za nami. Ciągnie do przodu?
Zgubił biegi, bo wsteczny też doszedł.
W prawo jedziemy.
W lewo jedziemy, nie?
Jedzie tam to.
Pusto.
O, dawaj. Teraz bolca do góry tego, co bolca.
Bolca do... O.
I pięć.
Później tylko sprzęgło tylko.
I tak jak, tak jak jedynkę, tak jak jedynkę.
Czyli to do przodu?
Tak, tak jak jedynkę. I sześć do tyłu, bo połówek miecza, bo jest...
Ale na dół powinien zrzucić.
Połówek mu miecza, bo jest pół, także.
Oj!
Ósemkę wtyczyłeś.
<laughs>
Ciśnij sprzęgło. Pójdź.
Biegami to się tu zgubię.
Za dużo się zrobiło tych biegów.
Za dużo biegów. Jeszcze, jeszcze grzyta, nie?
Cały czas pamiętaj, że masz trzynaście metrów na sobie.
No wiem.